Halo, halo! Przygotujcie się do wielkiej niespodzianki spisu siódmego e, Minecraft Moja życiowa przygoda. To będzie, na, to będzie naprawdę bardzo długi film. E, raczej bardzo długi odcinek. E, to będzie planowana ucieczka, która się nie uda kilka razy oraz, oraz finał, który odbędzie się na wielkiej e, arenie, w której, w której Micha dwa dwa siedem e, przypomni sobie, jak przypomni sobie i poćwiczy sobie od początku, jak używało się kung fu oraz karate. Wystąpi w finale. Będzie się bił. Zniszczy, zabije tego, który go uwięził w lokach. To tylko jest złodziej, to tylko jest złodziej y, ludzi. Tylko przywołał. Tylko do więzienia wsadza. I nic więcej. Więc do widzenia za dwa dni albo trzy. Teraz będę nakręcał film na przykład o mojej szynszyce, albo kocie, albo psie. Yy, Do widzenia do tego odcinka. Myślę, że wam się ten odcinek spodoba. Będzie bardzo długi i chcę, żeby wam się podobał.